Anita to jedna z najlepszych uczennic Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kleczewie. W zeszłym roku szkolnym miała średnią 5,69. Dziś otrzymała za to stypendium starosty konińskiego.
Traktuję to jako udekorowanie moich własnych osobistych osiągnięć, tego, ile nie przespałam nocy, ile zarwałam poranków, ile miałam nerwów. No i taka nagroda za to.
A trzeba się napracować na taką średnią?
Myślę, że zależy od szkoły i przede wszystkim od ucznia.
Zdolnej młodzieży w szkołach prowadzonych przez powiat koniński nie brakuje. Razem z Anitą stypendia starosty odebrało dziś 118 osób. Każda z nich musiała mieć średnią ocen przynajmniej 4,75. Prawie połowa wyróżnionych uczy się w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie i dlatego to właśnie tam zorganizowano uroczystość wręczenia stypendiów.
Należy docenić, należy wyróżnić, należy dowartościować tych uczniów, którzy na to zasługują. Mamy naprawdę młodzież zdolną, osiągającą bardzo dobre wyniki w nauce w różnych branżach, bo szkoły mamy różnoprofilowe. I ja się z tego cieszę. Ja się z tego cieszę, oby tych pieniędzy, żebyśmy wydawali jak najwięcej na nagrody.
W tej chwili stypendyści otrzymują po 200 zł przez 10 miesięcy. Radni powiatu przyznają, że to niezbyt wiele, ale na więcej samorządu nie stać.
Myślę, że to nie jest odpowiednia kwota, bo zawsze przydałoby się więcej, jednakże takie środki finansowe są tutaj w starostwie i na tyle, ile jest to możliwe, pan starosta i tutaj cała rada takiego wsparcia udziela. Myślę, że młodzież tutaj jest zdolna, rozsądna i sama doskonale będzie wiedziała, jak te środki wykorzystać. Myślę też, że większość z uczniów, tych właśnie bardzo zdolnych, wykorzysta to, aby dalej pogłębiać swoje kwalifikacje.
Stypendia dla najzdolniejszych uczniów powiat koniński przyznał po raz 12. Do tej pory odebrało je już 1000 uczniów.